Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Maciej Zaucha, jestem ordynatorem Kliniki Hematologii i Transplantologii Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku. Chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać w Klinice Hematologii i Transplantologii, bo dla wielu z Państwa nasza klinika będzie w sumie nowym domem. Dlaczego nowym domem? Dlatego, ponieważ jesteśmy skuteczni w leczeniu często trudnych chorób układu krwiotwórczego, takich jak białaczek czy chłoniaków, i często to rozpoznanie może budzić przerażenie, ale rozwój hematologii pozwala na zastosowanie bardzo nowoczesnych metod leczenia, które pozwalają niektórych pacjentów wyleczyć, a u niektórych pacjentów zmienić chorobę w chorobę przewlekłą, którą wiele lat można skutecznie leczyć. Stosujemy bardzo nowoczesne metody leczenia i wszystkie te nowoczesne metody leczenia, które są w Polsce dostępne, w naszym ośrodku Państwo będziecie mogli również otrzymać. Przeprowadzamy transplantację szpiku, przeprowadzamy terapie komórkowe z użyciem komórek CAR-T, z użyciem przeciwciał bispecyficznych. Prowadzimy terapię ukierunkowaną molekularnie oraz oczywiście prowadzimy standardowe formy chemioterapii, które nadal też w wielu chorobach zachowują swoją skuteczność. Mam nadzieję, że Państwo u nas będą się czuli dobrze. Tak jak wspomniałem, jest to rodzina, więc może być czasem tak, że w tej rodzinie nie wszystko zagra, za co chcę oczywiście z góry przeprosić, ale my się staramy naprawdę Państwem zająć się jak najlepiej, tak żeby Państwo czuli się u nas dobrze. Zapraszam Państwa, czujcie się u nas bezpiecznie, dobrze i mam nadzieję, że z naszej opieki będziecie Państwo zadowoleni.
Dzień dobry, nazywam się Michał Taszner, jestem lekarzem pracującym w Klinice Hematologii i Transplantologii UCK. W klinice leczeni są pacjenci z chorobami nienowotworowymi krwi, jak małopłytkowości, niedokrwistości, zaburzenia krzepnięcia oraz pacjenci z chorobami nowotworowymi, jak białaczki, chłoniaki i szpiczaki. W zależności od rodzaju choroby, wymaganej intensywności diagnostyki i leczenia, chorób dodatkowych i wieku, diagnostyka i leczenie prowadzone są albo w warunkach ambulatoryjnych w poradni hematologicznej, albo w oddziałach dziennych i stacjonarnych naszej kliniki. Pacjenci z podejrzeniami chorób nienowotworowych trafiają do poradni ze skierowaniami od lekarzy POZ lub lekarzy specjalistów. Szczegółowe informacje, jak zarejestrować się do poradni hematologicznej, można znaleźć na stronie szpitala www.uck.pl. Drogą do szybkiego rozpoczęcia diagnostyki zakończonej potwierdzeniem lub wykluczeniem nowotworu hematologicznego jest karta DILO, czyli karta diagnostyki leczenia onkologicznego, będąca elementem pakietu onkologicznego wprowadzonego w 2015 roku.
Dzień dobry, nazywam się Anna Płotka, jestem koordynatorem pakietu onkologicznego Kliniki Hematologii i Transplantologii. Karta DILO to karta diagnostyki i leczenia onkologicznego. Służy ona szybkiej diagnostyce i leczeniu nowotworów. Dzięki takiej karcie pacjent rozpoczyna ścieżkę diagnostyki. Szybka ścieżka onkologiczna ma na celu przeprowadzenie pacjenta przez kolejne etapy diagnostyki i później przez leczenie. Pacjentowi od pierwszej wizyty w poradni hematologicznej przydzielany jest koordynator. Koordynuje on proces diagnostyki i leczenia. Do zadań koordynatora należy pomoc pacjentowi w przejściu przez skomplikowany system opieki, czyli przeprowadzenie przez diagnostykę i jej leczenie. Do zadań koordynatora należy również umawianie terminów niezbędnych badań i wizyt, wyjaśniania wątpliwości pacjentom i współpraca między lekarzami a pacjentem i jego rodziną. Kartę DILO może wystawić lekarz pierwszego kontaktu lub lekarz specjalista w poradni lub szpitalu. Z taką kartą pacjent zgłasza się do rejestracji, gdzie rejestrujemy wizytę u specjalisty zgodnie z tym, jak kieruje karta. Obecnie mamy trzy możliwości rejestracji. Osobiście, telefonicznie przez infolinię onkologiczną lub mailowo. Rejestracja DILO znajduje się w budynku Centrum Medycyny Inwazyjnej na prawo od wejścia głównego. Na wizytę u specjalisty pacjent czeka maksymalnie 2 tygodnie. Diagnostyka wstępna trwa 28 dni. W tym czasie pacjent wykonuje badania zlecone przez lekarza, mające na celu potwierdzenie lub wykluczenie nowotworu. Diagnostyka pogłębiona trwa 21 dni i ustala stopień zaawansowania nowotworu. O sposobie i harmonogramie leczenia decyduje konsylium. Po diagnostyce następuje kwalifikacja pacjenta do leczenia, zostaje ustalony jego plan i rodzaj terapii. Na każdym etapie pacjentowi towarzyszy koordynator.
Na pierwszą wizytę należy przynieść wszystkie wyniki badań laboratoryjnych, obrazowych oraz innych badań, które stanowiły podstawę podejrzenia choroby nowotworowej oraz istotne dokumenty dotyczące innych problemów medycznych, jak wypisy ze szpitali, archiwalne wyniki badań laboratoryjnych, w szczególności morfologii krwi, oraz listę schorzeń i listę przyjmowanych leków. Zalecane jest założenie odzieży ułatwiającej przeprowadzenie badania lekarskiego oraz przyprowadzenie ze sobą zaufanej osoby towarzyszącej, jak członka rodziny lub przyjaciółkę lub przyjaciela. Podczas wizyty lekarz przeprowadzi wywiad dotyczący objawów chorobowych oraz przeprowadzi badanie lekarskie i zleci dodatkowe badania mające przybliżyć rozpoznanie. Najczęściej podczas pierwszej wizyty ustalane są terminy kolejnych dwóch wizyt z planowanym postawieniem rozpoznania na trzeciej wizycie.
Podczas pierwszej i drugiej wizyty zlecane są różnorodne badania i procedury. Zawsze zlecane są badania laboratoryjne krwi i moczu, które należy wykonać w laboratorium UCK. Niektóre specjalistyczne badania należy wykonać wyłącznie w punkcie pobrań w sąsiadującym budynku CMN przy ulicy Smoluchowskiego 17 w Gdańsku w godzinach rannych w dni powszednie. Pozostałe standardowe badania jak morfologia krwi można wykonać w dowolnym punkcie pobrań UCK. W razie wątpliwości prosimy o zapytanie się o szczegóły lekarza prowadzącego. Badania obrazowe, jak tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny oraz badanie PET są często wykonywane w diagnostyce szpiczaków i chłoniaków. Po otrzymaniu skierowania należy udać się do punktu DILO, gdzie koordynatorzy zarejestrują pacjenta na badanie i podadzą datę planowanego wykonania. Częstym badaniem jest ocena szpiku. Lekarz kierujący na biopsję szpiku wydaje e-skierowanie, czyli czterocyfrowy numer, do oddziału dziennego Kliniki Hematologii, gdzie wykonuje się procedurę. Pacjent udaje się do rejestracji oddziału dziennego Kliniki Hematologii, znajdującego się w sąsiednim budynku CMN na pierwszym piętrze obok kawiarni, gdzie wyznaczony jest najbliższy możliwy termin zabiegu. Niekiedy do postawienia rozpoznania konieczne jest przeprowadzenie procedury chirurgicznej, jak na przykład pobranie węzła chłonnego, wycinka skóry czy migdałka. Hematolog wydaje w takim przypadku e-skierowanie do odpowiedniej poradni chirurgicznej. Pacjent rejestruje się na konsultację w punkcie DILO lub w rejestracji na pierwszym piętrze budynku CMI. Zwykle na trzeciej wizycie stawiane jest rozpoznanie. Jeżeli badania nie potwierdziły nowotworu, karta DILO jest zamykana, a pacjent przechodzi pod opiekę lekarza POZ. W przypadku stwierdzenia choroby nowotworowej oraz określenia jej szczegółowego rodzaju i zaawansowania możliwe są następujące dalsze metody postępowania. Obserwacja w poradni hematologicznej co 3 do 6 miesięcy w przypadku, kiedy stosowanie leczenia nie jest konieczne. Leczenie lekami doustnymi lub na przykład podskórnymi wydawanymi z poradni hematologicznej i kontynuacja opieki. Leczenie immunologiczne lub chemiczne w ramach pobytów jednodniowych na oddziale dziennym w budynku CMN lub najbardziej intensywne leczenie przeprowadzane w oddziałach stacjonarnych kliniki. Po zakończeniu leczenia pacjenci zwykle wracają do poradni hematologicznej na dalszą obserwację.
Dzień dobry, witam Państwa w Zakładzie Radiologii, w miejscu, które odwiedzacie Państwo często, z tego względu, że na podstawie badań obrazowych stawiane jest rozpoznanie, na podstawie badań obrazowych jest oceniany postęp leczenia, jak i stopień zaawansowania choroby. Zakład Radiologii to wysoce wyszkolona kadra i świetny sprzęt, najnowszej klasy aparaty zrobione w sposób, który są dla Państwa bardzo przyjazne. Do większości z badań oczekujemy tego, że pacjenci będą dobrze przygotowani. To dlatego, żebyśmy my mogli zrobić dobre badania, a Państwo bezpiecznie przez te badania przebrnąć.
Na pewno zawsze prosimy, żebyście mieli z sobą dowód osobisty, żebyśmy wiedzieli, że osoba, która do nas przyszła, to jest ta, która ma być zbadana. Wiele badań diagnostycznych tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego wiąże się z koniecznością podania środka kontrastowego. I tutaj my oczekujemy, że pacjent do nas przychodzący na takie badanie będzie miał wykonywany i oznaczony poziom kreatyniny, jak również TSH. To dlatego, żebyśmy mieli pewność, że nerki naszego pacjenta są na tyle wydolne, że bezpiecznie wydalą z jego organizmu środek kontrastowy. Badania obrazowe to badania typu rentgen, typu USG, tomografia komputerowa i rezonans magnetyczny. Różne badania, które pozwalają ocenić postęp leczenia. Na stronie internetowej naszego szpitala możecie znaleźć poradnik, w którym do każdego typu badania jest przedstawione konkretne przygotowanie. Proszę przed badaniami się z nimi zapoznać. Państwu będzie łatwiej i nam również będzie łatwiej wykonać to badanie. Obecnie znajdujemy się w pracowni tomografii komputerowej. To są badania, które wykonuje się dość szybko, sprawnie. Ich czas nie przekracza kilku minut tak naprawdę. W większości przypadków wiążą się z koniecznością podania środka kontrastowego. Kolejny typ badania, który jest już dłuższy, o czym Państwo jako pacjenci świetnie na pewno wiecie, to jest rezonans magnetyczny. Rezonans magnetyczny to jest od kilkunastu minut i ten czas się wydłuża czasami, wiecie, nawet do godziny. Ale aparaty są już teraz tak komfortowe, żeby bezpiecznie Państwa przeprowadzić przez badanie i dla Państwa bardzo wygodnie. Proszę się nie bać tej tuby, o której Państwo mówicie, bo ona naprawdę nie jest straszna. A tomografią komputerową i rezonansem magnetycznym prosimy o wypełnienie ankiety. To po to, żebyśmy my wiedzieli o Państwu więcej. Jak my wiemy więcej, to Państwo, gwarantuję, jesteście bezpieczniejsi podczas badania. Nasz cały personel dysponuje dla Państwa czasem i odpowiada na wszystkie Wasze pytania. Zatem zapraszamy do Zakładu Diagnostyki Obrazowej, prosząc, żebyście czasami wybaczyli te dłuższe czasy oczekiwania na badanie, ale to dlatego, że bardzo indywidualnie chcemy podejść do każdego z Was i każdemu poświęcić tyle czasu, ile jest ono potrzebne na wykonanie dobrego badania.
Oddział dzienny Kliniki Hematologii to oddział stworzony dla pacjentów z chorobami hematologicznymi i hematoonkologicznymi, aby pomóc w walce z chorobą. W oddziale dziennym pacjent jest hospitalizowany w trybie stacjonarnym, ale bez konieczności nocowania pacjenta w oddziale. Dzięki temu zapewnia to komfort pacjentowi i ciągłość życia codziennego, a daje dostęp do terapii, do diagnostyki i leczenia wspomagającego. W oddziale dziennym pacjent może przebywać w towarzystwie osób bliskich. Tutaj leczymy za pomocą leczenia doustnego oraz za pomocą leczenia dożylnego. Lekami zarówno cytostatycznymi, leczeniem biologicznym i leczeniem immunokompetentnym. W tym miejscu pacjent znajdzie także dostęp do nowoczesnej terapii w ramach badań klinicznych.
Poza leczeniem celowanym, poza terapią na daną chorobę, pacjent otrzymuje wsparcie poprzez całościowe, kompleksowe leczenie wspomagające. Tutaj także dokończamy diagnostykę, przede wszystkim diagnostykę genetyczną, dzięki czemu pacjent może otrzymać personalizowaną terapię. Diagnostyka także może być inwazyjna. Wykonujemy tutaj biopsję szpiku, biopsję tkanki tłuszczowej oraz biopsję skóry, o ile jest taka potrzeba. Dzięki hospitalizacji jednodniowej pacjent może być konsultowany przez wielu specjalistów oraz jest cały czas pod kontrolą dedykowanych zespołów terapeutycznych. W tym miejscu pacjent może otrzymać leczenie substytucyjne w takich chorobach jak zaburzenia krzepnięcia, hipogammaglobulinemia czy też niedobory żelaza. W tym miejscu również podajemy składniki krwi dla pacjentów, którzy wymagają tego stale, oraz wspieramy pacjentów po przeszczepieniu szpiku kostnego, chociażby poprzez transfuzję limfocytów dawcy. To miejsce przyjazne dla pacjenta. W tym miejscu najważniejsze jest to, żeby pacjent czuł się bezpieczny i zaopiekowany w walce z chorobą.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Kubach, jestem pielęgniarką koordynującą oddziału dziennego Hematologii i Transplantologii Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego. Moje zadanie polega na przeprowadzeniu w łagodny sposób pacjenta przez proces chemioterapii. Pacjent wychodząc z gabinetu lekarskiego nafaszerowany jest wiedzą bardzo profesjonalną. Ja jako pielęgniarka staram się temu pacjentowi w taki bardziej przystępny sposób przedstawić cały proces tej chemioterapii, formę podawania, gdzie pacjent dostanie tą chemię, czy chemia jest doustna, dożylna czy podskórna. Również przedyskutowuję z pacjentem wszystkie objawy, które mogą wystąpić w trakcie podawania chemioterapii oraz objawy, które mogą wystąpić po podaniu chemioterapii. Idę z takim pacjentem na salę chemioterapii, na której pokazuję łóżko, na którym pacjent będzie leżał, zapoznaję z pielęgniarkami, które będą dalej obsługiwały, podawały leki, podawały chemioterapię oraz w dalszej części dbały o pacjenta.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Baran, jestem hematologiem i pracuję w Klinice Hematologii i Transplantologii UCK w Gdańsku. Chciałbym opowiedzieć Państwu krótko o biopsji szpiku. Są dwa rodzaje biopsji szpiku. Biopsja aspiracyjna, w której pobieramy krew szpikową, oraz trepanobiopsja, w której pobieramy fragment szpiku wraz z fragmentem kości. Biopsji szpiku co do zasady nie należy się bać, wykonujemy ich bardzo dużo.
Do biopsji szpiku kieruje lekarz hematolog, ale również mogą kierować lekarze innych specjalizacji. Biopsję szpiku wykonujemy w pomieszczeniu, w którym się znajdujemy. Biopsję szpiku wykonuje się w pozycji leżącej, na brzuchu lub na boku. Lekarz wykonujący biopsję najpierw przeprowadza badanie palpacyjne, w którym ustala najlepsze miejsce do wykonania biopsji. Następnie przeprowadza dezynfekcję tego miejsca i potem cieniutką igłą podaje lek znieczulający. Od razu tutaj dodam, że nie żałujemy tego środka. Po minięciu odpowiedniego czasu przystępujemy do biopsji. W zależności od tego, jaki to jest rodzaj, dobieramy konkretną igłę i przez to samo miejsce, w którą wprowadziliśmy znieczulenie, wprowadza się igłę, penetruje się kość, pobiera się krew szpikową lub fragment szpiku i kości, po czym się wyciąga igłę i po zakończonej procedurze nakłada się opatrunek. Po zakończeniu procedury pacjenta prosimy zazwyczaj, żeby jeszcze pozostał przez około 15 do 20 minut na korytarzu i obserwował, czy opatrunek nie przesiąka. Po już 12 godzinach, a najlepiej 24, można spokojnie go ściągnąć. Po wykonanej biopsji szpiku nie ma przeciwwskazań do tego, żeby pacjent poszedł do domu. O czym należy pamiętać? Nie ma w zasadzie żadnych bezwzględnych przeciwwskazań do wykonania biopsji aspiracyjnej i tylko kilka przeciwwskazań do wykonania trepanobiopsji. Takimi przeciwwskazaniami może być na przykład ciężka skaza krwotoczna, na przykład hemofilia. Często pytają Państwo, czy powinniście odstawić leki przeciwkrzepliwe przed biopsją. Co do zasady nie ma takich bezwzględnych wskazań, natomiast nie jest błędem i nie jest złym pomysłem, żeby na przykład pominąć dawkę w dniu biopsji.
Nazywam się Bartosz Gąsior, jestem rezydentem hematologii w Klinice Hematologii i Transplantologii UCK w Gdańsku. Gdy leczenie w trybie ambulatoryjnym nie jest możliwe z różnych względów, pacjenci są kierowani do hospitalizacji w oddziale stacjonarnym. Klinika Hematologii i Transplantologii dysponuje trzema oddziałami stacjonarnymi, na które składają się oddział hematologii ogólnej, intensywnego nadzoru hematologicznego i oddział przeszczepowy. Klinika Hematologii i Transplantologii dysponuje 52 łóżkami na salach jedno- i dwuosobowych. Przed planowaną hospitalizacją pracownik sekretariatu przeważnie dzwoni do pacjenta i informuje o terminie przyjęcia do kliniki.
W dniu przyjęcia pacjent powinien zgłosić się do punktu przyjęć planowych, które znajduje się w Centrum Medycyny Nieinwazyjnej na parterze. Następnie z wydaną dokumentacją powinien zgłosić się na piąte piętro i zgłosić się do oddziału docelowego, gdzie zostanie dalej pokierowany przez personel pielęgniarski. Zalecamy wcześniej przygotowanie listy chorób i przyjmowanych leków. Takie rozwiązanie umożliwia później sprawniejsze przyjęcie na oddział i zlecenie tych leków w systemie. Pacjent powinien ze sobą zabrać również sztućce, kubek, przybory toaletowe, ręcznik oraz wygodne kapcie, które będą miały stabilną podeszwę. Dodatkowo warto ze sobą zabrać komplet dokumentacji, co umożliwi później uniknięcie powtarzania niektórych badań. Przed przyjęciem na oddział należy pozbyć się wszelkich naklejanych i lakierowanych paznokci, w szczególności hybryd, z tego względu, że mogą one przenosić różnego rodzaju patogeny, a to pozwoli poprawić bezpieczeństwo pacjentów. Dodatkowo pomalowane paznokcie często utrudniają pomiar np. pulsoksymetru przez płytkę paznokciową. Niektóre protokoły leczenia chłoniaków wymagają od nas wlewów 24-godzinnych. Z tego względu pacjenci są hospitalizowani na oddziale stacjonarnym. Innym przykładem, dla których pacjent może być hospitalizowany na oddziale stacjonarnym, jest wymóg intensywnego nadzoru badań laboratoryjnych i stanu klinicznego pacjenta. Na przykład w ostrych białaczkach szpikowych niektórzy pacjenci wymagają nawet codziennych przetoczeń krwi, co nie jest możliwe w trybie ambulatoryjnym. W innym przypadku pacjenci mają pobieraną krew nawet kilka razy dziennie, żeby wcześniej wykryć ewentualne powikłania i natychmiast wdrożyć leczenie. Zdarza się, że pacjenci, którzy są leczeni w poradni hematologicznej lub na oddziale dziennym, rozwijają powikłania infekcyjne. Szczególną grupą są chorzy, którzy gorączkują w trakcie chemioterapii. Tacy pacjenci są najczęściej przekierowywani na oddział ratunkowy, skąd są przyjmowani na oddział stacjonarny. Wiemy z wielu publikacji, że nasi pacjenci chorują ciężej i wymagają agresywniejszego leczenia przeciwdrobnoustrojowego. Zdarza się, że pacjenci bez rozpoznania choroby hematologicznej, ale z podejrzeniem takiej choroby, są kierowani na oddział hematologiczny. W takim wypadku koordynator lub lekarz dyżurny dokonuje oceny takiego pacjenta, wskazań do hospitalizacji i wtedy decyduje o jego przyjęciu. Jeżeli jest to możliwe, preferowana jest diagnostyka ambulatoryjna, jednak nie u wszystkich chorych jest ona możliwa, chociażby ze względu na ciężki stan ogólny. Na oddziale hematologii ogólnej znajduje się także pracownia aferezy, do której przyjmowani są zdrowi dawcy komórek krwiotwórczych. Współpracujemy z rejestrami międzynarodowymi. Umożliwia to zapewnienie ciągłości opieki pacjentów, którzy wymagają transplantacji na oddziale przeszczepowym i biorców, od których pobieramy materiał przeszczepowy.
Współpracujemy także z dietetykami oraz fizjoterapeutami, przez co pacjenci na wszystkich tych oddziałach mają zapewnioną opiekę. Każdy pacjent ma prawo do skorzystania z opieki psychologicznej oraz duszpasterskiej.
Dzień dobry, witam Państwa w oddziale transplantacyjnym Kliniki Hematologii i Transplantacji Szpiku Szpitala UCK w Gdańsku. Jest to bardzo szczególne miejsce. Po kwalifikacji do przeszczepu szpiku pacjent w zasadzie już jest pod naszą opieką. W momencie wyznaczenia terminu do przyjęcia do oddziału umawia się z naszym koordynatorem transplantacyjnym i pielęgniarką edukacyjną w jednej osobie na taką rozmowę edukacyjną. Taka rozmowa edukacyjna to też jest bardzo specyficzne narzędzie, ponieważ my edukujemy pacjentów jeszcze zanim trafią do nas na oddział, czyli tak naprawdę nie są w tym momencie naszymi pacjentami. Taka rozmowa edukacyjna trwa około 1,5 godziny. Pacjent otrzymuje lawinę wiadomości. Zachęcamy pacjentów, żeby na taką rozmowę edukacyjną z naszym koordynatorem transplantacyjnym stawiali się z kimś bliskim. Mogą być to nawet dwie osoby, no bo co dwie głowy to nie jedna. Mnóstwo informacji spada na pacjenta. Jeżeli słyszy to trzy osoby, to oni później w domu na spokojnie przed przyjściem do szpitala mogą jeszcze raz wszystko przeanalizować. Pacjent podczas takiej rozmowy edukacyjnej dowiaduje się po kolei, co się będzie z nim działo przez cały okres pobytu w naszym oddziale, a pobyt jest długi, bo jest około miesięczny, może nawet troszeczkę więcej. Podczas hospitalizacji my współpracujemy z samodzielnym zespołem psychologów, więc tu jest opieka psychologiczna, z samodzielnym zespołem fizjoterapeutów, gdzie rehabilitantka przychodzi do naszych pacjentów i codziennie ma do dyspozycji, dzięki naszej współpracy ze Stowarzyszeniem na Rzecz Rozwoju Hematologii i Transplantacji Szpiku, różne narzędzia rehabilitacyjne, poczynając od piłek, od stepów, przez rowerki stacjonarne, do dużej bieżni, na której rehabilitowani są pacjenci przed wyjściem do domu, tak żeby wzmocnić ich mięśnie, stawy, kiedy wracają do środowiska. Przed przyjściem na oddział już pacjent dowiaduje się też na tej rozmowie edukacyjnej, O tym, co go może czekać podczas tak trudnej procedury przeszczepienia szpiku. Czyli dowiaduje się o tym, że wysokodawkowa chemioterapia, czasami połączona z radioterapią, powoduje to, że obumierają komórki cebulek włosa. Także straci włosy, obumierają komórki błony śluzowej przewodu pokarmowego, czyli będą problemy z przełykaniem, będą problemy z mówieniem często gęsto, także należy wtedy, my informujemy pacjenta, przekazać to rodzinie, żeby oni się nie martwili tam w domu, że dzwonią, a pacjent nie odzwania i nie kontaktuje się, bo po prostu ciężko mu jest mówić. Pacjent dowiaduje się też, że wpisane w ten proces transplantacyjny są gorączki wysokie, wysokie gorączki, później w okresie aplazji, czyli zupełnego wyczyszczenia szpiku, są problemy z różnymi infekcjami. To też jest wpisane niestety w ten cały trudny proces transplantacji szpiku. Pacjent zakwalifikowany do przeszczepu szpiku, czy też rodzina pacjenta, mają możliwość skorzystania ze strony UCK Gdańsk, gdzie w zakładce dla pacjenta, później przechodzimy dalej w zakładce transplantacje i jeszcze dalej komórki macierzyste i szpik, może wejść na stronę, gdzie ma do pobrania kilka różnych plików. Jednym z plików jest informator pacjenta. I tam myślę, że w dosyć przystępny sposób są opisane transplantacja autologiczna, czyli podanie własnych komórek, transplantacja allogeniczna, czyli podanie obcych komórek spokrewnionych od osoby spokrewnionej lub niespokrewnionej. Jest opisana kwalifikacja, czyli kogo warto zabrać na taką rozmowę kwalifikacyjną do naszej kliniki. Jest opisana mobilizacja, czyli co my robimy, żeby te komórki macierzyste ze szpiku, tam gdzie mieszkają, wyszły do krwioobiegu, żebyśmy mogli je pozyskać przez specjalny aparat i przygotować preparat do przeszczepu szpiku. Jest opisany cały proces pobierania, jak to się odbywa, taki przystępny sposób dla pacjentów. No i jest opisane też, jak przechowujemy, jak zabezpieczamy te preparaty. Także myślę, że warto wejść, żeby zorientować się, zanim jeszcze tutaj się przyjdzie do przyjęcia, jak to wszystko wygląda.